Hejo, hejo, z tej strony mrBlaszka, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Bedwars Challenge. Dzisiaj ze mną jest taka wspaniała ekipa dziewczyn. Po mojej lewej jest Spanowa.
Dzień dobry!
Jeszcze obok mnie jest Vivi oraz Rybka.
Hejka!
Dzień dobry.
I dzisiejszym challenge'em jaki Vivi jest?
F1 Challenge.
Dokładnie, dzisiaj jest F1 Challenge, tak jak pisaliście nam w komentarzach.
Tak.
Jak było F5, to teraz mamy F1, nie będziemy wiedzieli w ogóle ekwipunku, ani myszki, ani nic, ale będziemy grali na F1.
Tak.
I ostatnio wbiliście ponad 1000 łapek w górę, za co bardzo dziękujemy na kolejne challenge, to nam motywuje, żeby nagrywać ich więcej. Ile teraz Vivi mają wbić łapę w górę?
Skoro ostatnio było 1000, to teraz 1100.
Dokładnie, 1100 łapek w górę, to nagrywamy kolejny odcinek, a ze Spanowa tutaj dzisiaj jest z nami nowa, jakiś komentarz do serduszkowania.
Jestem nowa.
Dobra, piszcie komentarz, jestem nowa, to ze Spanową przypniemy wam serduszko i nie zapomnijcie oczywiście pisać swoich pomysłów na challenge, a my już lecimy na pierwszą arenę! Dobra, jesteśmy
A dzień dobry.
Okej.
na pierwszej arence, jak widzicie, nie wiem co mam w ręku, to wszyscy mamy miecze w ręku aktualnie, co nie?
Tak?
Chyba tak.
Tak.
Okej.
Hanie.
Dobra, ale ogólnie żeby dla sprostowania, można używać ekwipunku, bo to nie jest zabronione, tylko po prostu nie widzimy, czym się bijemy i tak dalej, i czy bijemy.
Dobra.
Ja buduję łóżeczko, bo ja jestem w tym dobra.
Znaczy jak byłam tu, to teraz mam wełnę, dobra.
Nie masz złoto w ręku.
Dobra, mam 20...
A teraz?
Najgorsze jest to...
<laughs> Wełnę, no.
O, dobra.
Najgorsze w tym challenge'u jest to, że nie widzimy kompletnie tego, ile mamy w ogóle itemów i tak dalej. Dobra, mam pytanie, mam wełnę w ręku?
<laughs>
Albo dobra, dwójka,
Tak, teraz.
Masz, teraz masz, no.
dwójka, dwójka. Dwójka, dobra, robimy, czekajcie, tylko wyceluję. O, dobra, speed bridging, lecimy.
Ej, to jest najgorsze, znowu nie widać tego środka ekranu.
Spadłem! A czyli, no, w
Ej!
Nie.
sumie racja.
Ej, jest dobrze, ja się wybudowałam.
Pa, ale tu jest łatwiej mi się wydaje niż na F5, jest tak troszeczkę łatwiej.
Trochę łatwiej, tak.
Dobra, ile mam? Nie mam itemów w ekwipunku.
Znaczy nie! Na F1 jest łatwiej.
No i to jest trochę łatwiej, nie powiem. Dobra, mamy już diamenty, ja idę na środek, chociaż próbuję to zrobić. Już chyba bez speed bridgingu, bo będzie po prostu bezpieczniej.
Jest dobrze.
Dokładnie, jest dobrze, wow! Pierwszy typ!
Jest dobrze.
Ej, zabiłem go!
O kurde.
O kurde, ej, ale
Wow.
To jest już wyższy poziom, nie?
dobry jestem.
Nie wiesz, czy bijesz?
Nie wiem czym bije, ale ej, jest po tego, na shaderach widzę czym bije.
Wyrzuciłam coś. A ty?
Ale to jest tak trochę ułatwienie, bo w sumie...
Ej, niebiescy mają strasznie słabo obudowane łóżko.
No to idziemy na niebieski?
O.
Biegnij.
Dawajcie.
Tak.
Dobra, drużyna pierścienia, do bazy i kupuję kilof, ja kupuję kilof.
Dobra.
Okej.
Tylko dajcie mi żelazo, jak...
Ja nie trafię w kilo.
Mamy...
Ja tam... No, lecimy, chodźcie.
Damy radę.
Macie kilof? Ma ktoś kilof?
Ja nie mam.
Ej, bo oni już mają tym obudowane jeszcze, drewnem.
Czym? A no to potrzebujemy siekierkę i kilof, to poczekaj chwilę, Vivi. Kto ma żelazo?
Dobra.
Kto ma żelazo?
Ja mam trochę.
Macie w skrzynce 16.
O!
Ja mam złoto.
O, to kupujemy TNT.
Okej, chyba mam kilof, ale nie jestem pewna.
Dobra, mam dwa TNT, lecimy.
<laughs> Jest to problem.
Lecę. Mam miecz?
Lecę.
Bijemy się.
Mam mieczyk? O, gościu!
Tak! Masz mieczyk, masz mieczyk, mam mieczyk.
Bo on ma straszne lagi. Ma straszne lagi.
Dobra, lecimy, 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 lecimy.
O!
Dawajcie, szybko, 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 szybki raz, szybki raz.
Chodźcie!
Lecim!
Juhu!
Dawaj grzyben.
Postawiłem TNT!
Zabiłam!
Rozwalcie łóżko, ryba!
Ej, nie otworzyło się.
Ocie, panie!
TNT!
Zabiłam!
Jest!
O, pięknie, pięknie.
Uciekam! A
Pięknie!
Dawaj Mario bij!
nie, ała, spadłam!
Mario!
Dawajcie! Zabijemy ich! Aj, zginąłem!
Ten grzyb mam miecz w ręku?
O nie, spadłam!
Ej, dobra, zabiliśmy chociaż jednego niebieskiego.
Ej, u nas niebieski, niebieski!
O nie!
Ej, dobra, jeszcze jeden nie żyje. A jednak
Dobra, zabiłem
Spadł,
ja nie żyję,
go.
okej.
nieważne.
Ej, ostatni niebieski. Jeszcze na środku jest jeden niebieski.
Nie, jeszcze dwójka jest niebieskich, dwa niebieskie.
Idziemy ich zabić!
Dobra, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Dobra, to ja lecę na diaksach.
Pięknie.
Jest jeden niebieski.
Ej, żółci strzelają w nas. Luferek się odpalił w żółtych.
Ej, dobra, <laughs> ostatni niebieski, idę go zabić, idę go zabić, idę go zabić, idę go zabić, ma 8 HP!
O nie!
Jest, zabiłem, dobra, mamy to. Zabiliśmy cały team.
Jej!
Jej!
Juhu!
O, hello.
Idę teraz z powrotem do bazy. Zielony, a zielony, ej, ktoś do... My jesteśmy zieloni?
Ej, to ja jestem,
Tak.
My jesteśmy
no.
To jest rybka.
zieloni.
A cześć, ja profiluję.
Ej, ogólnie to jest tak tego śmiesznie, z tego powodu, że nawet nie widzimy, ile mamy HP, jak się klepiemy, więc...
No właśnie.
Ej, to, ej, właśnie,
O
Ej, ale w sumie to
lol.
nie!
jesteśmy takie żywe kamikadze, bo jakby nie zatrzymujemy się, po prostu bijemy, bo nie wiemy, kiedy przestać.
<laughs>
Kamikadze wjeżdża. Dobra, ja kupuję nam pułapkę z diamentów.
Ja jestem na środku.
Dobra, kupiłem pułapkę. Dobra, tutaj macie... O, stąd. Dobra, ja mam jak coś chyba żelazne portki. Możemy jeszcze nazbierać trochę diamentów. Ej, w sumie, ej, teraz ta arena wygląda, że możemy ją wygrać w sumie.
Damy radę!
No my ją wygrywamy przecież. Fajnie jasne.
No właśnie, zniszczyliśmy już cały jeden team, jak my dobrzy jesteśmy dzisiaj.
O!
Ej, ten challenge jakiś straszny nie jest.
Mamy dwa emeraldy.
Mamy 4 w sumie. Ej, to ja polecę na kogo się fokusować?
O, to git.
Na żółtych?
Na żółtych, chodźmy na żółtych.
Żółtych.
Ej, a poczekajmy, aż się sami zniszczą, bo ja widzę, że oni się ciągle klepią i nas...
A no właśnie.
Dobra, to my sobie...
W ogóle nie pójdźmy na nie, po prostu sobie będziemy tego kampili, a jedna drużyna zginie, a my sobie skampimy emeraldy i diamenty i będziemy bogaci.
Dobra.
I żyli szczęśliwie i w ogóle.
Tak. I żyli długo i szczęśliwie. Koniec.
Dokładnie. Vivi, jaki chcesz komentarz do serduszkowania?
Żyli długo i szczęśliwie.
Dokładnie, piszcie komentarz, żyli długo i szczęśliwie, to przypniemy wam serduszko, a ja sobie kupię, nie wiem co kupić, mam mieczyk kamienny, chyba nim biję właśnie, tak, biję nim.
Chyba.
Chyba.
Boże, ale jeden żółty jest upośledzony, szedł sobie, po prostu spadł.
A, serio?
<laughs> Ej, bo ja tak też robię, weź.
Tak. <laughs> Ja też tak robię.
<laughs>
Czuję się obrażona przez ciebie.
Ale spoko, ja też siebie pocisnęłam w tym
Vivi, jak tak...
<laughs>
momencie.
A, poczekajmy, pozbieramy emeraldy. Wow, a...
Czemu nikt nie robi piecyka?
Moja ostatnia śmierć zawsze tak wygląda.
Bo nas nie stać, idę do niebieskich.
Patrz to, kupuję!
Jesteśmy biedni.
Idę do niebieskich po diamenty.
Nie, nie stać nas jednak, rzeczywiście.
Oki.
Jednego diamenta potrzebujemy i dwa emeraldy i będzie super.
Już mam. Jeden
No i
Będziemy bogaci.
diament.
pięknie, to może
Dokładnie, dobra, ja idę po diamenty.
najbogatsi na serwerze.
Wow, ile diamentów, ja! 8, nie wiem, ile mam diamentów w sumie. Widziałem tylko, że jest ich dużo.
Zobaczmy, ile diamentów zebrałem. 4.
Cześć czerwony, nie wiem, czym cię bije.
Nie wiem, czym ci bije. <laughs> Jezu.
<laughs>
Chodź tu, czerwony, ale nie wiem, czym cię bije. Taka ruletka, co nie? Może łapką, może mieczem.
Ej, bo mnie bije! Zabił mnie!
Rybka,
O nie!
No.
O nie!
rybka, biegnę do ciebie. Gdzie jesteś, na środku?
Nie wiem, gdzie byłam, ale umarłam.
A gdzie byłaś?
<laughs> Nie wiem, gdzie byłam, a gdzie byłaś?
U czerwonych. Ja sobie biegam po prostu.
<laughs>
A, widzę go! A nie, to spanowa.
To ja!
Ej, oni zostali zniszczeni? Nie, jeszcze żyją. Trzeba obserwować grę ciągle. To trochę trudne.
O, chciałam być blaszkę, no spoko.
Ej, Vivi, bo ty gdzieś tu byłaś.
Ej, bo mamy takie
Tak?
Ej, spanęła, coś mam w ręku.
upośledzenie, że ja nawet nie wiemy, jakim kolor jesteśmy czasem, co nie?
Nie aż.
Po prostu biegam, biję i nie wiem, który to kolor.
A, dobra, to dobry znak.
Mamy ile emeraldów? Mamy 10 emeraldów. Ile mamy żelaza?
O, to git. Uuu, bogactwo!
Ej, to dawaj tego.
Może...
Dawaj obsidian.
Obsydian, właśnie! Kto jest w bazie? Spanowa.
Nie, o, dobra.
<laughs> No i Spanowa.
Niech będzie.
Ej, w ogóle rybka, może kupisz sobie, nie wiem, lepsze spodenki?
Ej, bo żółtych nie ma w bazie.
Oni się klepią z czerwonymi.
Aj, no dobra, ja będę na bogato.
Poczekajmy, kto pierwszy zginie, co nie? Kto pierwszy zginie dziś.
Tak.
Mamy w sumie dwie bazy.
Okej.
Ej, w sumie mamy chyba teraz najlepsza gierka na Bedwars, jaką mamy. Nikt się nami nie przejmuje. My sobie normalnie tutaj jakby po prostu zbieramy surowce.
O, ile mam żelaza, jeju.
No golemy można pokupować później. Patrzcie, mamy już obsydian.
Można, można.
Jakie bogactwo.
Nie wiem, ile diaksów przyniosę, ale dużo było.
No na bogato.
Było dużo. Na bogato.
Tak.
Jestem ciekaw, kiedy oni się w końcu zabiją, co nie? Bo mi się zaczyna powoli nudzić.
Ej, 6 diaksów przyniosłam, ale kozak.
Ej, mam pytanie, kto umie dobrze tego raszować?
O!
Jasne, że gdy nie widzę itemku.
Ja mogę spróbować.
<laughs> Dobra.
Dobra, Vivi, to rozdzielamy się na dwa typy, tylko potrzebuję jeszcze emeralda, ja się tepnę, ty polecisz, Vivi, do czerwonych, a ja do żółtych.
Ej, czerwony na środku. A nie, to spanowe.
O Boże.
Tu mamy kolorki.
Dobra.
Co się dzieje?
Ale poczekaj chwilę, nie leć teraz, poczekajmy, nazbierajmy trochę emów i polecimy, obydwoje. O Jezu! Dziura prawie wpadłem. Uff, uff, uff.
Boże, nie ryba, ja cię followuję, ja ci pomogę. O Boże, ryba!
Nie, ja nie wiem, co ja robię,
O
Ja
bo cześć, spadłem.
nie!
wracam, wracam!
O, czekaj, bo no i ja...
A ja sobie po prostu biegnę na nich, nie? Ja się nie boję niczego.
Giń!
Co się tam...
Nie wiem,
Ryba.
O, dobra.
biegniemy, my jesteśmy niebezpieczne.
Tak, agresywne. O Boże, spadłam.
Dobra,
O, cześć, Vivi.
Hejka!
ja kupuję potionki sobie.
Kup sobie zbrojkę.
Właśnie idę kupić sobie zbrojkę.
Bo jesteśmy bogaci, nie?
Ej, dobra, ja lecę na żółtych jak coś.
Tak.
Ej, na środek, a nie czy...
Ale nie mamy na zbrojkę.
Ej, bo oni nawet nie wychodzą z fazy. Jak to nie mamy?
No właśnie, dlatego musimy tego, zraszować ich.
No.
Ja na żółtych, Vivi na czerwonych.
Ja na czerwonych?
O nie!
Ej, czerwony
Tak, ty na czerwonych.
O Boże.
na
Ale co ja mam im zrobić?
No, zabić im łóżko.
No nie, zabili mnie.
Krzywdę, spokojnie, ja...
To, no dobra.
Zrobić im krzywdę.
O, o!
Masz im.
Dobra, ja tu odkładam itemy.
Dobra.
Ej, bo do nas biegnie typ. Albo jednak nie.
A, nie, dobra, nie biegnie.
Nie dziwny typ.
Dobra, nie biegnie.
Chodź tu, ziom.
Dobra, ja biegnę na żółtych teraz jak coś.
Prawie zabiłam czerwonych.
O, spadł.
Kupię jeszcze golemy w sumie dwa.
O, mam jeden emerald.
Dobra, lecę na nich. Ktoś może mi pomóc, jak chce, jak ktoś chce.
Ja mogę.
O, rybka, jak miło.
Ja jestem takim...
O, emerald. Ja zaniosę do bazy.
Tylko czekajcie, ja... Dobra, ja wiem, jak wypijać potki, dobra. Piję po kolei. Dobra, jestem na środku i pijemy. Jedna.
O, tam jest jakiś klimpek. Może to mój kumpel.
Dobra, jedna wypita, druga wypita, dobra, druga i trzecia. Dobra, chyba wypiłem wszystkie. Dobra, tu mam TNT.
Dobra, może trzymam miecz w ręku.
Doskoczę, doskoczę, dobra, dobra. I lecę.
Ej, bo nie niszczy most.
Dawaj!
To mi most niszczysz.
O nie, widzicie.
Nie widzi mnie. Dobra, pomocy! Uuu!
Idę.
Aj! Tego, przepadłem! Poszedł ktoś ze mną?
Ej, Vivi, masz budulce?
O nie.
Był ktoś za mną?
Nie.
No nie.
<laughs> Nie miał się czy dać.
Ej, rybka, ty powiedziałaś, że za mną pójdziesz, co nie?
No ale ja myślałam, że wyjdziemy na czerwonych.
O Boże, a czerwoni nie mają tego. Nie ma przejścia do czerwonych.
Właśnie nie.
No to musimy na żółtych znowu. Dobra, emeraldy są, to ja znowu może znowu pójdę. Dobra, to rybka idź za mną i zespełnij golemy po prostu.
Dobra, a to myślisz, że to mądre?
Ej, nie mamy złota, ma ktoś złoto?
Ja mam 6.
O.
Mamy jednego golema kumpla, ale ja spadnę, ja może to Vivi lepiej dam. Vivi, chodź.
Ja też mam golema.
To idziemy razem!
Ale to czekaj, ale czekaj.
Chodź.
Ja odłożę emeraldy.
Dwa prosy się pojawiły i...
O, dobra, dobra, ryba, biegniemy.
Chodź.
Dobra, biegniecie na nich, a ja ich po prostu dokończę.
Chodź, spotkanie dwóch bogów.
8 diamentów, ile bogactwa.
Czekaj, ryba, ryba, czekaj, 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 ja mam mieczyk, mam mieczyk.
Ej, dobudujcie się do nich szybko, o.
Masz.
Dobra. No ryba!
Czekaj, bo... Czekaj, to się!
I tutaj też, o.
Ale super. Ej, bo żółci nie
Ej, dobra.
Dobra, lecimy.
mają łóżka. Żółci nie mają łóżka!
Do czerwonych, do czerwonych szybko, do czerwonych lećcie już.
Dojedziemy ich.
Lecimy do czerwonych przez most.
Zabij go, chodź szybko.
Ała, dostałem!
O nie.
Trzymam mnie.
Pomocy! Nie wiem, gdzie mam TNT! Ej, pomocy u czerwonych, szybko.
Biegnę!
Nie wiem.
Pomóżcie! Szybko, wbijajcie, wbijajcie do tego.
A ja nie wiem, czy ja trzymam łóżka.
O nie!
O nie!
Zamiast, o Boże, nie! Zamiast położyć golema, to ja wyrzuciłam im jajko.
Co? I mają golema teraz jeszcze?
O nie!
No, Vivi.
Najlepsi gracze to wy.
Dlaczego?
Vivi sabotuje nam grę.
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Oddało im dobrowolnie.
To jest cudowne.
Vivi, jak przegramy tą gierkę, to będzie twoja wina.
Dobra, to ja...
Przepraszam.
Wiecie co, ja na nich lecę teraz, ja na niewicy, ja nie umrę, tam obiecuję.
Dobra.
Nie obiecuję.
Dobra, okej.
Okej, trzymam cię za słowo.
Ja też trzymam za słowo.
Dziękuję, to się przyda na pewno.
Dobra, tu mam potki, tu mam wełnę, tu mam kilof, tu... Dobra. Ej, bo...
Dasz radę.
Znowu czerwony spadł sam na moich oczach.
Ja też go widziałem, że spadł sam.
O nie, o nie.
Ej, czerwony może do nas nie iść, bo kuca.
Dobra.
Karakan.
Migo.
Ej, pomocy, lecie na czerwonych jak możecie.
Zabił mnie właśnie jeden.
Spokojnie, pomściłam cię.
Ja jestem w bazie, żeby nikt tam nie przyszedł.
O, dziękuję.
Aj! Nie zdążyłem podłożyć TNT. Aj, mają osłonięte łóżko, jeśli tam tu poleciał ktoś? Chyba trzeba polecieć razem, wiecie? Bo nie damy rady tak.
Jestem za.
Chyba tak.
Dobra, wezmę złoto wszystkie i dobra, to na ry.
Ryba, idę z tobą.
Dobra, a tu jest dużo typa.
Ej, poczekajcie, poczekajcie chwilę na mnie. Ja im tego, wjadę TNT. Szybko.
Ej, zobaczył mnie! Przecież ja jestem niewidocznym.
Szybko! Padłam.
O nie. Dobra, musimy razem to iść. Wszyscy razem wspólnie.
Ej, bo jestem u nich i nie wiem, co się dzieje z nich.
Wspólnymi siłami. Moc przyjaźni.
Tak.
<laughs>
O Boże, zebrałam emeralda.
Tak.
O nie, wyrzuciłam miecz!
Ej, bo jestem u nich na tym czymś na dachu i się boję.
A nie widzą cię?
Vivi, czemu wyrzuciłaś miecz?
Widzą.
Czekaj.
Stoi mi typ na twarzy.
O.
Dobra, ja do nich lecę na niewidce.
Dawaj, bo są skupieni na mnie.
Dobra, dobra, mam dwa TNT mam.
No i spadł. Dobra.
Ja lecę od środka.
Ja też.
Dobra, osłonięte łóżko mają! Jest! Poszło!
Pięknie.
Tak, jest!
Pięknie, usłyszałam ten piękny dźwięk i umarłam od upadku.
Mamy to!
Największy.
Nie, zabili mnie.
Mnie też. A ja cały czas starałam się bić z panową, nie?
Mnie też zabili.
Dobra, idę tam. Idę tam.
Ej, bo nikt nie zginął od nich.
No, ale ja idę tam na jolo, tak po prostu.
O nie.
Tak, dawaj ryba, lecimy, dojeżdżamy ich teraz, dojeżdżamy ich.
No, oni już nie wiedzą, co się dzieje.
Dojeżdżamy ich, dojeżdżamy, elo, dawaj.
Mają pomału HP, nie mam jak sprawdzić taba. No wybuch mi!
Wow!
Co za
Skok wiary! Nie doskoczyłem.
niemiły człowiek. Co za...
Ej, bo trzeba się teraz do nich jakoś dotrzeć. Macie budulę, bo tam jest dziura.
Nie mam.
Mam już, użyłam. Ej, mamy 12 emeraldów ogólnie, nie wiem skąd to mamy.
Dobra, rybka, łap, łap rybka. Rzuciłem ci coś fajnego.
Ale...
Dobra, ja tam się nie dobuduję.
Dobra.
Takie fajne rzeczy. O, cześć! Ale, a myślisz, że to dobry pomysł, żebym ja tym rzuciła? Ja może dam do Spanowej albo Vivi.
Spadło mi się.
No to daj spanowej, albo Vivi.
A.
Łapcie ktoś jedną i dobra, i raszujemy ich, dawajcie. Jolo!
Vivi, Vivi, chodź, mam prezent.
Nie, czekaj, czekaj.
Okej.
Dobra rybka, lecimy na nich. Masz perełkę.
No, ty coś mi... Bije mnie mały jakiś.
Czekajcie na mnie, koledzy.
Chodź, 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 chodź. I pamiętaj, pamiętaj.
Bo ja trzymam perełkę.
Tak jak ja, chodź tutaj do mnie.
Gdzie to jest?
Tu, na górze, na górze jestem, na górze.
Chodź, no. Idę, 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 idę.
Chodź rybka.
Cześć.
Spanowa też chodź, patrzcie. Stajecie
Dobrze.
Też biegnę.
tutaj, o. Stajecie o tu i do góry patrzycie się.
Tak?
I hop.
O Boże.
A ja nie mam.
<laughs>
<laughs> O, ja też.
Ja jestem na bałwanie. Ła. Ej, i lecimy na nich, lecimy, dawajcie! Tu, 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 tu. Dawajcie ich!
Dobra, krowa nie żyje.
Krowa nie żyje, dobra!
O, spadł, zabili mnie.
Jeden kill, dwa kille!
Ej, golema.
Dwa kille mamy, dobra.
Ej, mi wzięli golema.
Ale dobra, mamy...
Boże, to jest golem od Vivi.
Właśnie, to jest golem od Vivi.
Ja dorobiłam trochę mostu.
O, to ja idę z golemem.
Idę na
A ja idę bez niczego.
Ej, oni...
Chodźmy tak.
Przyjaźnie.
Ej, co on robi?
<laughs>
Co on tak się buduje jak jakiś chory?
Chory psychi.
O nie, spadłam!
Biegnę!
Jak to?
Biegnę! Trzeba ich dobić.
O Boże.
Ej, on skacze jak jakiś powalony.
Widzę go! Dobra, wywaliłem go chyba. Ta!
Papa, spadł, spadł, pięknie.
Spadł! Spadł!
Okej, jeszcze...
I ostatni! Ostatni! Lecimy po niego.
O nie.
Bijcie go!
Za Podlasie.
O Jezu.
O nie, dziura.
Ej, ktoś się chyba do nas tepnął.
<laughs> Ja mam wełnę, lol. O.
Ej, wyszedł? Ej,
Nie, jest tam.
Nie, jest jeszcze.
znikł! Ale znikł gdzieś.
Bo się tepnę, słyszałam klucze.
Ej, tepnął się, on do bazy naszej poszedł. Na diamentach jest.
O nie.
W których diamentach?
Przy niebieskich. Dobra, mam go. Wpada mu niewidka. Już nie ma niewidki, nie ma niewidki. Jest, do niebieskich poszedł. Jest na diamentach, między niebieskimi a czerwonymi.
Chodź, panowie, biegniemy.
Wierzę was, dziewczyny, dacie radę.
Okej. Idę do niego.
Dojedźcie go. Dojedźcie typa.
Aha. I teraz ma wełna. Ej, bo spada z... O, o, chodź.
Dawajcie, rybka, spanowa.
Ej, klimpek ty... Nie.
Patrzę na was. Jedziecie z nim.
No nie.
Spanowa!
Za stresująca sytuacja.
Dobra, lecę na niego.
Ale on ledwo żyje, damy radę.
Dum, du du dum, du du dum, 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 du du dum. I nie macie, gościu! Ale jest strefa! Ja biłem!
Jej!
Juhu!
Jej, wygraliśmy to!
Jej.
I dobra.
Mocniej spal gumę.
I to chyba byłoby na tyle, bo nam arenka zajęła prawie cały odcinek!
<laughs> Ale wygraliśmy!
Juhu!
Więc widzimy się już na pożegnaniu. Dobra, i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Challenge oczywiście zaliczony. 1100 łapek w górę to będzie kolejny challenge. Oczywiście challenge możecie wymyślać nam w komentarzach. I dzisiaj ze mną była Vivi, była ze mną Spanowa,
Byłam!
Byłam!
była ze mną Rybka.
Też byłam.
Oraz nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i trzymajcie się do następnego. Bajojo!